Motocykl już spakowany, czas zaraz założyć kask, kurtkę i jedziemy. Dzisiaj do Zakopanego, a jutro kolejny kawałek. Gdzie? To zobaczycie. Miało padać po południu, jest rano, człowiek mówi, po południu pada, ruszam z rana. I rano właśnie deszcz, więc kolejna wycieczka zagraniczna rozpoczyna się w deszczu. Sytuacja z deszczem na tyle się uspokoiła, że można spokojnie ściągnąć z siebie gumę, pomodlić się o lepszą pogodę i lecimy dalej. Kierunek nadal Zakopane. To nie jest zamszyk, to jest alkantarka.
Alkantarka.
Alkantara. Tylko jedyny minus, nie cierpi wody.
No.
Jak złapie trochę wody, trzyma i mizeria. Poza tym mega wygodny.
O.
Przejechałem na tym siodle, yy, kupiłem przed wyjazdem do Rumunii.
No.
Pojechałem do Rumunii, wróciłem i po powrocie najczęściej jest tak, że masz dość.
No.
Mówisz, nie, jutro nie jadę na motocyklu, pojutrze też nie.
Ró- różnie. Tak różnie, no.
No i następnego dnia jeszcze hop i kolegę odwiozłem.
No, po prostu.
<laughs> Najważniejsze, lubić motocykl, na którym się jeździ.
Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh.
Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like adults. Crazy, naive, bold and carefree.
Pogoda nie rozpieszcza.
We were kids.
Wygląda na to, że trochę pada. Przy czym określenie trochę nie jest do końca precyzyjne, bo bardzo mocno pada.
Me that we didn't fall apart harder than we did. Now they keep us on speaking terms. We grow and we learn. I have no regrets, only forgets. Oh, a big thank you to life
Jest już sobota. Zakopane cały czas w chmurach. Tatry przytrzymują te chmury, nigdzie nie mogą uciec. Więc czas ruszyć dalej w podróż. Za chwilę wjazd na Słowację.
for giving us sand. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like adults. Crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids. Crazy, naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did.
No już, dojechane, Słowacja, siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów od Bratysławy. Bardzo fajne miejsce, niedrogo, dwadzieścia pięć euro z podatkami lokalnymi, te wszystkie pierdolety co na kiju. Z paragonem, bo to też tak się zdarza, że paragony się nie wystawiają przy okazji pobytu, więc tutaj akurat wszystko jest ok. No i co? No i zostało tylko się wyspać, odpocząć, chwilę popracować, bo coś jeszcze wpadło do roboty i można będzie jutro jechać dalej. A dokąd to, to dopiero jutro.
Oh, we were. Life keeps on moving. That we didn't fall
No i co innego można wypić pysznego po przyjeździe, jak nie samodzielnie zaparzoną kawunię.
than we did.